Trzeciego sierpnia w Ławkach odbyło się doroczne święto miodów ziemi łukowskiej. Uroczystość rozpoczęła msza święta w kościele parafialnym w Gręzówce. Impreza plenerowa odbyła się w Ławkach. Uroczystość rozpoczęła się od złożenia wieńców i kwiatów przed obeliskiem poświęconym Kazimierzowi Lewickiemu, znanemu łukowskiemu pszczelarzowi, badaczowi pszczół oraz pomysłodawcy nowoczesnego ula. Wśród gości przybyłych na uroczystość był senator Rzeczpospolitej Polskiej Stanisław Gogacz, prezes Agencji Nieruchomości Rolnych Leszek Świętochowski, władze samorządowe oraz wielu pszczelarzy. Zwiedzający mogli degustować i zakupić różne odmiany miodu i innych produktów pszczelich.
Pszczelarstwem zajmowałem się przez całe życie. Teraz nowoczesna pasieka to musi być przewożona, musi być w niej prowadzona gospodarka wędrowna, żeby osiągnąć zysk i żeby mieć duży wybór miodów odmianowych. Miód wielokwiatowy, miód rzepakowy to są miody najtańsze. Mamy miód leśny, z maliny leśnej, z kruszyny, z domieszką spadzi liściastej. Mamy niewiele w tym roku miodu lipowego, mamy trochę gryczanego, jest miód mniszkowy. W śladowych ilościach miód akacjowy, bardzo mało było w tym roku. Spadź liściasta, miód wrzosowy z ubiegłego roku i z ubiegłego roku może mamy troszkę nawłociowego. No i jeszcze y, z plantacji malin, to jest tegoroczny, też kilka słoików. Y, każdy miód, kiedy go się wybiera z ula, jest w stanie płynnym. I każdy naturalny miód po pewnym czasie skrystalizuje. Jedynie miód akacjowy może krystalizować, nawet literatura podaje, że i do dwóch lat. U nas to się nie zdarza, bo do roku zawsze się go rozprzeda. Poza tym inne miody krystalizują bardzo szybko. Klienci natomiast wolą miód płynny. Jest sposób, żeby z tego miodu skrystalizowanego stał się znowu miód, miodem płynnym. Tylko tam będą rozwarstwienia, tak będą różne grudeczki. To w, sklep, w sklepach często widzimy, bo, bo tam sklepy zamawiają tylko miody płynne i one po pewnym czasie krystalizują, ale krystalizują nie tak ładnie, jak krystalizuje miód normalnie po odebraniu go z ula. Także należałoby kupować już te miody, które skrystalizowały, w takiej naturalnej formie skrystalizowanej. Ale klient niestety kieruje się wygodą, bo jest wygodniejszy w użyciu miód płynny od miodu skrystalizowanego. Wartości lecznicze przy rozgrzewaniu miodu nie są zagrożone, jeżeli robi się to w temperaturze do czterdziestu dwóch stopni.
A proszę mi powiedzieć, ile taka pasieka liczy uli, ile pszczół?
Produkcyjnych uli ponad pięćset, dokładnie nie powiem. Stoi w siedemnastu miejscach. Pracy jest bardzo dużo, tyle mogę powiedzieć.
A coraz trudniej jest pasieki się utrzymać, dlatego że największym zagrożeniem dla polskiego miodu są miody z importu, które są sprzedawane po bardzo niskich cenach. Nikt się nie interesuje ich jakością, a klient wiadomo, z kasą każdy cienko stoi i szuka miodu najtańszego. Kto kupuje i, i spożywa miodu dużo, no to niepotrzebne mu laboratorium, on rozpozna miód naturalny od, od jakiejś tam podróby. O, ale taki przeciętny klient, no to po prostu nie rozróżni tego.
Takie miejsce jak to dzisiejsze, Święto Miodów, to dobry moment, żeby w taki naturalny miód się zaopatrzyć.
Tak, to jest bardzo, takie imprezy to bardzo pomocne są dla pszczelarzy zawodowych, bo to jest okazja właśnie, żeby popróbować, porównać miody właśnie te, które mamy w marketach, do tych od pszczelarza.
Co takiego jest magicznego w tym miodzie, w tych pszczołach, że zajmują się tym całe rodziny i przekazuje się to z pokolenia na pokolenie?
No, powiem, że już ostatnio ta tradycja rodzinna zanika, bo młode pokolenie podchodzi do tego patrząc od strony finansowej, co ja z tego będę miał. No jedno jest pewne, że pracy to każdy będzie miał i to pracy takiej nienormowanej, a wynagrodzenie to jak się uda. To po prostu no, dnia jest za mało, pracuje się w dzień, przyjdzie wieczór, trzeba pszczoły przewozić. Nie ma mowy, żeby pomyśleć o urlopie, bo i całą zimę trzeba pracować, trzeba ten miód yy, słoikować, sprzedawać, jeździć z nim. No a w sezonie trzeba przy pszczołach chodzić i dlatego młodzi się nie garną. Później, jeżeli już się osiągnie tam jakieś zbiory tego miodu, trzeba go korzystnie sprzedać. Skupy, które prowadzą, yy, zajmuję się skupem miodu, kiedyś, kiedy ja w młodości się tym zajmowałem, ceny były przyzwoite i nie bawiliśmy się w słoikowanie, tylko wyprodukowanie, resztą zajmowała się spółdzielnia pszczelarska Apis i cenę oferowała przyzwoitą. Dzisiaj miody sprzedać hurtem, to trzeba sprzedać poniżej kosztów, za cenę poniżej kosztów produkcji. No i tak, a sprzedać y, bezpośrednio dla klienta trzeba jeździć. Trzeba jeździć na takie kiermasze, na, na innego rodzaju imprezy, na targi. Też czasu wymaga. Samo słoikowanie, konfekcja tego miodu też jest pracochłonna. Jeszcze bardzo dużym zagrożeniem dla pszczelarstwa są środki chemiczne masowo stosowane w rolnictwie. To jest chemia. Wykonanie takiego zabiegu w ciągu dnia podczas zbioru pszczół tego nektaru, no to jest przedostanie się chemii do miodu i my to, my to sprzedajemy później. No. A środków chemicznych jest coraz więcej.
Dbajmy więc o pszczoły.
Powiem, ale powiem tylko tyle, że zawód pszczelarza przejdzie do historii z czasem, tak jak przeszło wiele zawodów. To jest zawód na wymarciu, bo młodzi już do tego się nie garną. Masa pracy, a efekt mizerny jest.
Ale słodki.
Słodki, ale czasami to gorzko jest. Najczęściej jest gorzko.
W gronie organizatorów tegorocznego Święta Miodów było Koło Pszczelarzy imienia Karola Lewickiego w Łukowie, Muzeum Regionalne w Łukowie oraz Nadleśnictwo Łuków. Honorowy patronat objął między innymi starosta łukowski.
Pszczelarze to faktycznie grupa niesamowicie wyjątkowa, niezbyt liczna, bo przecież pszczelarstwo to zawód wymagający ogromnej wiedzy, wiele doświadczenia, ale też naprawdę trzeba mieć wiele samozaparcia, wiele cierpliwości, no i liczyć się, że nie zawsze osiągnie się sukces, bo dzisiaj to tak jakby wszystko działa przeciwko pszczelarstwu. Dbamy o to, żeby produkcja rolna wyglądała coraz lepiej. Stosujemy nawozy, stosujemy opryski, różnego rodzaju środki ochrony roślin, więc w ten sposób działamy przeciwko pszczelarzom. Wbrew naturze i pewnie wbrew dobrym chęciom. A przecież miód to samo zdrowie. I sam miód, i wszystko, co z miodu powstaje, jest tworzone. No i szkoda by było, żeby ten zawód zaginął. A w dodatku wiemy, że pszczoły jednak strasznie pożyteczną rolę spełniają. Więc trzeba, kto tylko może, czynić wszystko, by pszczelarzom pomagać, wspierać ich, zachęcać do ich właśnie wyjątkowego działania i niech pszczelarze trwają.
Wśród gości zaproszonych na Święto Miodów była również pochodząca z podłukowskiego Józefowa Katarzyna Gajownik, polska królowa mleka.
Powiat łukowski według mnie i myślę, że według statystyki jest krainą mlekiem i miodem płynącym. Tematyka mleczarska, tematyka związana z mlekiem bardzo ładnie łączy się z miodem, ponieważ możemy się pochwalić dorobkiem koła pszczelarzy. Tutaj mamy właśnie taką imprezę zorganizowaną, poświęconą właśnie miodom, jak również możemy się pochwalić hodowlą bydła mlecznego na terenie powiatu łukowskiego, z racji tej, że mamy bardzo wielu hodowców, którzy zdobywają nagrody na arenie wojewódzkiej, jak również krajowej. Już teraz organizujemy siedemnastego sierpnia imprezę na terenie powiatu łukowskiego w gminie Stanin, w której mieszkam na co dzień, pod hasłem Kraina Mleka. Teraz już ta nasza impreza nieco bardziej się rozrosła, serdecznie zapraszamy i będzie zorganizowana w Józefowie w gospodarstwie moich rodziców.
Na święcie spotkaliśmy również prezesa Agencji Nieruchomości Rolnych Leszka Świętochowskiego.
Co dziesiąta pszczoła to żywi się na gruntach zasobu Agencji Nieruchomości Rolnych, gdyż agencja jeszcze ma w swoim zasobie łącznie ponad półtorej miliona hektarów użytków rolnych. Rok kalendarzowy dwa tysiące trzynasty był rewelacyjnym rokiem dla agencji. Był to najlepszy rok sprzedaży w ostatnich dziesięciu latach. Udało się sprzedać w roku ubiegłym sto czterdzieści siedem Tysięcy hektarów do budżetu państwa wpłaciliśmy dwa i pół miliarda złotych. O czterysta pięćdziesiąt pięć milionów więcej niż zakładał plan finansowy. I myślę, że na tym wszyscy skorzystali. Rolnicy stali się właścicielami gruntów rolnych, natomiast budżet państwa otrzymał pieniądze. Pomimo że nie ma pytania, to też dodam, że agencja nie sprzedaje gruntów cudzoziemcom. Po prostu w Polsce powstała duża grupa silnych gospodarstw ekonomicznie, które te gospodarstwa, rolnicy ci mają pełną świadomość, że tylko zwiększając skalę produkcji zapewnią stały dochód i dobry poziom życia rodziny, zapewnią sobie również spadkobiercę, gdyż na dobre miejsce pracy ktoś przyjdzie, a polskie rolnictwo wygra konkurencję na otwartym rynku Unii Europejskiej i poza rynkiem. Na, z nami jakością się nie da walczyć. Jeśli chodzi o eksport żywności, próbują niektóre państwa różnymi zakazami. Mam na myśli szczególnie rynek rosyjski, wschodni, gdzie mamy bardzo ogromne tutaj problemy.
Jak pan właśnie skomentuje ten ostatni zakaz?
<clears throat> Myślę, że każdy obserwator sceny politycznej wie, jeżeli my chcemy grać lidera, e, nauczyciela demokracji na Majdanie na Ukrainie, szczególnie z niektórych opcji politycznych, ci co interesują się sceną, to wiedzą, kto stał na prawym sektorze, kto przemawiał e, w trakcie tych, no, tych wydarzeń, protestów, tych no, prawie że walk na Ukrainie. Na pewno tam żadnego polityka z Polskiego Stronnictwa Ludowego nie było. Dlaczego tam nie było również polityka ze starej Unii Europejskiej? Dlaczego próbują właśnie te dojrzałe demokracje poza czy nad nami próbować się dogadywać i nasze miejsca wypełnia, wypełniać. Myślę, że należy zachować zawsze proporcje między efektami, celami politycznymi, a celami gospodarczymi, gdyż z państwem słabym gospodarczo nikt się nie będzie liczył i żaden cel polityczny wtedy również nie zostanie zrealizowany.
Panie prezesie, wiemy, że zawsze Święto Miodów to ten czas, kiedy ma pan okazję i mieszkańcy powiatu łukowskiego mogą usłyszeć od pana zaproszenie na bardzo ważne wydarzenie, które organizuje Agencja Nieruchomości Rolnych.
Oczywiście w dniach piętnastego, szesnastego, siedemnastego sierpnia odbywają się jak co roku Dni Konia Arabskiego. W tych dniach jest czempionat narodowy, czyli wybierane są najlepsze konie rasy czystej krwi arabskiej, jak również w niedzielę wydarzenie jest no, na skalę światową, jest to Aukcja czy Pride of Poland. W tym roku mamy również przygotowane piękne cztery klacze. Mam nadzieję, że zadziwią nabywców, dadzą radość czy satysfakcję hodowcom, a szeroko rozumianym miłośnikom konia, bywalcom tych uroczystości dostarczą no, niezapomnianych emocji. Zapraszam wszystkich, gdyż oprócz części zamkniętych, gdzie trzeba mieć ścisłe zaproszenia, są części otwarte, są części plenerowe, gdzie można chodzić bez biletów, a można również uczestniczyć w pokazach za niewielkie opłaty. Więc zapraszam wszystkich mieszkańców Łukowa, powiatu łukowskiego na Dni Konia Arabskiego do Janowa Podlaskiego.
Podczas Święta Miodów Muzeum Regionalne w Łukowie zaprezentowało starodawne ule oraz rzeźby ludowe przedstawiające pracę pszczelarza. Dzieci wzięły udział w licznych konkursach, a na scenie prezentowały się zespoły ludowe.